Witam, cześć i czołgiem PT-91 Twardy, menażka LWP. Ludowe Wojsko Polskie, normalnie. Gotujemy sobie wodę na herbatę, włożę rękę. Już jest praktycznie wrzątek. Niedługo będzie można zalewać, zrobić sobie zalewajkę do kubka, jak ja to mówię. Później użyję mojego toporka. Po przerwie i to po długiej przerwie, gdyż długo nie używałem tego toporka. To naprawdę bardzo długo, gdy przerzuciłem się na starą siekierę, jak ja to mówię. Ale jednak postanowiłem wziąć toporek, bo pomyślałem sobie, że no w sumie jest bardziej poręczny, lepiej trzyma się w dłoni. Kupiony na Army World za 59 zł wraz z krzesiwem. To niech mi się dopala. Tam chyba zgasło już. Najważniejsze, żeby woda się zagotowała. To jest deszczowo, pada. Lubię czasami takie klimaty w lesie. Deszczowe. No, pogody za bardzo nie ma, ale to jest herbata. Chciałbym pozdrowić wszystkich oglądających, tych, którzy mają siłę mnie oglądać, słuchać, bo to też trzeba być mega wytrwałym. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dziękuję się za oglądalność i pozdrawiam Dashboard.